Pani profesor, co się dzieje w programach lekowych w neurologii?
W neurologii mamy około dwudziestu programów lekowych. Kontrakty na prowadzenie programów lekowych w neurologii w roku dwa tysiące dwudziestym piątym są niższe około szesnaście procent niż w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, co jest no, z mego punktu widzenia no, dużym nieporozumieniem, ponieważ nasze choroby, które leczymy w programach lekowych, to są choroby przewlekłe i nam pacjentów z każdym rokiem przybywa. W związku z tym taki, taki system kontraktowania zaniżający a priori liczbę pacjentów sprawia, że mamy ogromne nadwykonania w programach lekowych. I w tej chwili, na przykład w ośrodku, w którym pracuję, otrzymujemy dopiero y, y, zwrot kosztów zakupu leków w programach lekowych, y, w ramach nadwykonań za drugi kwartał tego roku, a kończy się nam rok. Więc, y, nie mamy zapłacone za leki, które wydaliśmy już pacjentom, nie mówiąc już o pracy personelu, o diagnostyce. Y, Apeluję do wszystkich decydentów w ochronie zdrowia o zwrócenie uwagi na programy lekowe, ponieważ my stosujemy te nowoczesne technologie, które istotnie zmieniają życie pacjentów i rokowanie w wielu, y, w wielu chorobach. I chcielibyśmy, żeby refundacja tych najnowszych technologii była nie tylko na papierze, żeby rzeczywiście, jeżeli lek zostaje zrefundowany, to żeby pacjenci, którzy spełniają kryteria programu lekowego, mogli być szybko włączani do tego programu. Szpitali nie stać na to, aby kredytować leczenie pacjentów w programach lekowych.